Ten pies musi opuścić schronisko.
Dzisiaj jesteśmy w boksie u naszego nowego podopiecznego, który ma na imię Tokaj. Jego wolontariusze zdecydowali się przekazać pod opiekę behawiorysty, ponieważ Tokajowi jest coraz gorzej. Mieszka tutaj około roku. Prawdopodobnie dotarł do Warszawy gdzieś tam ze wsi, z jakiegoś e, fatalnego miejsca.
My mu tutaj nie jesteśmy w stanie stworzyć takich warunków, żeby on zaczął normalnie funkcjonować. To nie jest normalne miejsce, a to jest normalny pies, potrzebujący przestrzeni, ruchu, spacerów, człowieka i przede wszystkim ciszy i rutyny. Trzeba go stąd zabrać. Tokaj sypie się psychicznie.
Spójrzcie, jaki to jest piękny pies. Dobry, zwyczajny, ciepły. No zostawiam cię, kochany. A was zostawiam z taką myślą i z prośbą. No może gdzieś się znajdzie miejsce dla takiego Tokaja. Tokaj czeka.